Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Nowe rozdanie. Czas na szpil. Do meczu z Górnikiem Łęczna niebiescy przystąpią z nowym trenerem. Janusza Niedźwiedzia zastąpił świętochłowiczanin Dawid Szulczek, który związał się z ruchem umową obowiązującą do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Przede wszystkim co się rzuca w oczy, że wszyscy są bardzo serdeczni, każdy chce pomóc i już od samego wejścia wszystkie osoby, które po kolei są w pokojach, siedzą zawsze z takim uśmiechem, to dodaje na pewno energii, wiary, ale też przyjęcie szatni, bo już wczoraj widziałem uśmiechy, a dzisiaj ten trening wyglądał naprawdę bardzo obiecująco, także mam nadzieję, że po, po tym jutrzejszym rozruchu, jak już zdecydujemy się, którym składem będziemy grali, że będziemy wszyscy przekonani do tego, że w tym najbliższym spotkaniu już przełamiemy tą passę i w końcu wygramy, wygramy mecz.
I tak mieliśmy możliwość współpracy w Wiśle Kraków, natomiast trener wtedy był też w innej roli, roli drugiego trenera. Natomiast y, oczywiście wspominam bardzo pozytywnie ten czas, dobrze się nam współpracowało i, i, i wierzę, że przyjście trenera też tutaj coś zmieni, coś ruszy w naszej grze, bo wydaje się, że, że mamy ku temu możliwości, ale, ale cały czas gdzieś czegoś brakuje.
Zmiana na stanowisku pierwszego trenera pociągnęła za sobą także zmiany w sztabie. Z ruchem pożegnali się dotychczasowy asystent Karol Szweda oraz trener przygotowania fizycznego Andrzej Kasprzak. Z kolei po dwóch miesiącach do sztabu powrócił Wojciech Grzyb. Czas na szpil! Trener Dawid Szulczek ma już za sobą pierwsze treningi z drużyną ruchu. Czasu na przygotowania do sobotniego meczu zbyt wiele nie ma, ale w słowach zawodników i szkoleniowca da się wyczuć optymizm.
To są treningi bardzo krótkie. Trenujemy po czterdzieści czterdzieści pięć minut, jest dobra intensywność pracy, przerwa na wodę, dobra intensywność pracy, ale trening sam jest krótki. Były trzy trudne wyjazdy z dobrymi przeciwnikami, te kilometry siedzą w nogach, więc chcemy, żeby drużyna czuła taki, taką świeżość, taki dobry bodziec i no, jestem przekonany, że stać nas tutaj na robienie wielkich rzeczy. Trzeba zacząć od tego, żeby wygrać po prostu pierwsze spotkanie i potem tą przerwę na kadrę chcemy dobrze przepracować.
Oczywiście wierzymy w to, że gdzieś tam dostaniemy tego takiego pozytywnego kopa, bo wiadomo, jak sytuacja wygląda, wiadomo, jakie są wyniki, nikt nie jest z tego zadowolony, począwszy od kibiców po nas i no, jest duże rozdrażnienie, można powiedzieć, w całej społeczności, ale jakby to teraz nie jest czas na to, żeby, żeby to rozpamiętywać, bo takie coś jeszcze nigdy nic nie dało, a skupienie się na, na meczu, na tym, żeby Żeby wyjść z tego, co jest złe, to jest najważniejsze.
W przygotowaniach do debiutu na ławce trenerskiej Ruchu Dawidowi Szulczkowi z pewnością nie pomaga sytuacja kadrowa. W zespole jest kilka kontuzji i pierwsza w tym sezonie pauza za kartki.
Patrzę na szklankę do połowy pełną, także wiem, kto jest dostępny do meczu, na tych zawodnikach się skupiam. Wiem, że mecz też rozgrywa się zazwyczaj po sześćdziesiątej minucie. Muszę myśleć o tym, kto z ławki nas wzmocni, bo ta ławka ma nas wzmacniać, a nie osłabiać. I myślę, że nazbieramy tyle ludzi, że będziemy mieli i dobrą ławkę, i dobry pierwszy skład. A co do kontuzjowanych, myślę, że damy taki raport dopiero po meczu, bo nie będziemy ułatwiać Górnikowi tego, w jakiej jesteśmy sytuacji, ale po meczu na pewno też wszystkim kibicom po kolei każdą sytuację powiemy i powiemy, kto kiedy jest przewidywany do powrotu.
W sobotę na murawie Stadionu Śląskiego nie zobaczymy Andrzeja Lukicia, który w Płocku zobaczył czwartą w tym sezonie żółtą kartkę. Na liście zagrożonych pauzą trzy nazwiska: Łukasz Góra, Soma Nowotny i Daniel Szczepan. CZAS NA SZPIL! Do meczu z Górnikiem Łęczna niebiescy przystąpią nie tylko z nowym szkoleniowcem, ale także z nowym zawodnikiem. Do drużyny dołączył Belg Mo Mezgrani, który z trenerem Szulczkiem współpracował już w Warcie Poznań.
No, zawodnik, który od dziecka wychował się w Belgii, wiemy, że tam jest świetny system szkolenia i widzimy to po reprezentacji. Jest dobra jakość, na dużej intensywności pracuje. Kilka lat spędzonych na Węgrzech, wyrobił tam sobie bardzo dobrą renomę i przyszedł do Warty Poznań w takim momencie trudnym, natomiast dał dużo ożywienia, dał dużo intensywności, bardzo dobrze wyglądał zarówno na wahadle, jak i na skrzydle. I jest to zawodnik, którego uważam, że Ruch dzisiaj potrzebuje, bo on sprawia, że ci, którzy są obok niego na boisku, czują się pewniejsi i po prostu lepsi.
I'm very happy to be here. Uh, yes, I just signed and uh, I'm, I, I'm very excited. Uh, for this year, I think the only target for me and for all the team is to go to Ekstraklasa. This is first target for the for me and the team. I work with him in Warta Poznan. It was very big surprise for me because it's a very big coach, very good coach, and uh, we work very good together. And uh, on the moment when uh, he know that he will come here, he he contacted me immediately, and uh, I was very, very happy, and uh, and uh, I'm ready to give one hundred percent uh, and to work hard.
Trener niebieskich zapowiada, że Mezgrani to nie ostatnie wzmocnienie w tym okienku transferowym, które, przypomnijmy, zamknie się dziewiątego września.
Na pewno pod koniec okienka jeszcze zdarzy się transfer, który do klubu dojdzie, a nawet może być to w liczbie mnogiej. Wszystko jest dogadane z dyrektorem. Zobaczymy, jak też z zawodnikami, którzy wracają, ale na pewno będzie jeszcze, jeszcze transfer do klubu, a może nawet będzie to w liczbie mnogiej.
CZAS NA SZPIL! Mecz z Górnikiem Łęczna będzie chwilą wytchnienia po pierwszym, a przed drugim wyjazdowym maratonem. Wszyscy już stęskniliśmy się za atmosferą domowego spotkania, dlatego zapraszamy w sobotę na Stadion Śląski. Niebiescy mają za sobą cztery kolejne wyjazdy. Po domowej potyczce z Górnikiem czekają ich kolejne cztery. Do Tychów, Legnicy, Nowego Targu i Stalowej Woli. Dlatego warto w najbliższą sobotę wybrać się na stadion i po blisko miesięcznej przerwie znów poczuć tę wyjątkową atmosferę Kotła Czarownic. Kolejna okazja dopiero na początku października.
Długo nie byliśmy u siebie i, i, i też no, każdy się dobrze czuje w domu, tak? Tak jak w życiu i, i tak samo my się dobrze czujemy. Zdajemy sobie sprawę, że te wyniki były rozczarowujące w, w naszym wykonaniu, pomimo oczywiście trudnych spotkań, trudnego terenu, ale tak się po prostu ułożyło to wszystko. Nie ma już co do tego wracać i trzeba po prostu coś zmienić i wierzymy, że to będzie w tym meczu. Wierzymy, że, że właśnie kibice nas tak samo poniosą, bo, bo zawsze to robią i, mm, i razem odniesiemy po prostu zwycięstwo.
Po bilety na spotkanie z Górnikiem zapraszamy na stronę internetową bilety kropka k s ruch kropka com, do naszych punktów stacjonarnych na terenie Chorzowa, a w dniu meczu także do kas Stadionu Śląskiego. Ostatni dzień wakacji warto spędzić z Ruchem. Zapraszamy. CZAS NA SZPIL! Nasz rywal Górnik Łęczna imponująco rozpoczął nowy sezon. W sobotę do Chorzowa przyjedzie jedna z dwóch niepokonanych drużyn w Betclic pierwszej lidze. Dotychczasowy bilans Górnika to aż pięć zwycięstw i tylko jeden remis. Drużyna z Łęcznej wygrywała już w Stalowej Woli, Pruszkowie i ostatnio w Gdyni. Jedyne punkty straciła w Łodzi. Na początku sezonu formą strzelecką imponuje duet Damian Warchoł-Przemysław Banaszak, który zapisał na swoje konto aż dziesięć z dwunastu bramek zdobytych przez zielono-czarnych.
Zespół Górnika znajduje się w optymalnej formie, dobrze w ostatnim czasie też punktuje i to też widać w tabeli. Na pewno, tak jak zespoły trenera Stano, dobrze charakteryzuje się, jeśli chodzi o organizację gry, więc dlatego do, do tego meczu musimy się też dobrze przy, przygotować. Czasu nie ma za dużo, więc też musimy nabrać, obrać na ten mecz odpowiedni plan, tak by, by optymalnie, ale też z taką energią do tego meczu przystąpić.
No jest to drużyna, która ma bardzo dobrego trenera i drużyna, która jest nieprzewidywalna pod kątem samego ustawienia. Grywał ten trener, grał ten trener do tej pory często systemem czwórkowym, tak było i w Wiśle Płockiej, i teraz w Górniku Łęczna, ale też te pojedyncze mecze potrafią zaskoczyć i zagrać na trójkę i ta organizacja gry zawsze jest na bardzo dobrym poziomie. Co jeszcze trener Stanio to, to trener, który ma dobrą kulturę gry z piłką, jego drużyny naprawdę przyjemnie się ogląda i tak też jest z Górnikiem Łęczna. Nie dziwi mnie to, że tak dobrze punktują.
Zespół dobrze radzący sobie też w fazie przejściowej, dobrze wykorzystujący te atuty też w postaci zawodników i jakości tych zawodników, zdyscyplinowani, zdyscyplinowani jeśli chodzi o atak, kreujący, tworzący szanse, strzelający bramki też po dośrodkowaniu.
z półprzestrzeni, więc dlatego tu, jeśli chodzi o ofensywę, to jest na pewno ich mocna strona. Przeciwnik i moment, w którym my jesteśmy, taki, aby właśnie optymalnie się do tego przeciwnika przygotować, ale też, też skupić się na sobie, bo to też jest istotne. Obrać odpowiedni plan na ten mecz i, i dobrze przygotować się, tak aby właśnie wracając do domu, można tak powiedzieć, może nie do domu, ale wracając na Stadion Śląski, to e, po prostu zapunktować, bo tego potrzebujemy. Potrzebujemy zwycięstwa i tak musimy się do tego przygotować.
Popatrzmy na zestaw par i terminarz ósmej kolejki Betclic pierwszej ligi, ostatniej przed reprezentacyjną przerwą. Aż trzy spotkania zostaną rozegrane w piątek. Najpierw Odra podejmie Ł K S, później Chrobry zmierzy się z Polonią, a Miedź z Arką, w której także doszło do zmiany trenera. W sobotę przed starciem na Stadionie Śląskim Warta zagra ze Zniczem, a Wisła Płock z G K S-em Tychy, gdzie również pracuje już nowy szkoleniowiec. Pierwszoligowa niedziela rozpocznie się w Niecieczy, do której zawita Stal ze Stalowej Woli. Następnie Kotwica podejmie krakowską Wisłę, a rzeszowska Stal uda się do Siedlec.
Dobry, tu Adler. Konkurs w naszym ostatnim czasie na szpil, zapowiadającym szpil z Arką, wygrał użytkownik YouTube'a ktoś ktosiowy myślnik P pięć U. Gratulujemy, a my lecimy z następnym konkursem. Napiszcie w komentarzu, jako będzie dokładno frekwencja na szpilu ze Górnikiem Łęczna. Kto pierwszy trafi, albo będzie najbliżej, dostanie od nas bon na sto złotych do wykorzystania w naszych strefach kibica. Jak już będziecie komentować, to napiszcie, z jakich miejscowości przyjedziecie we sobota na Stadion Śląski. Albo przyjdziecie. Do zobaczenia! Czas na szpil!